Okej, wow, zacząłem nagrywać i od razu mi wszedli do pokoju, więc musiałem czekać w generatorze i pewnie już, już na mnie idą. No! Ten na pewno na mnie idzie. I spadł do Voida. Okej, czyli minus jeden. Szeregowy piguła. To jest akurat, to jest świetny nick. Ten, ten nick mi się akurat bardzo podoba. Zabieram go. <laughs> Kupić po prostu mu premkę. Dlatego ja kupiłem premkę. Hello, ty mnie nie widzisz, prawda? Widzisz mnie. Szeregowy piguła nie żyje, wyeliminowany. E, więc tak, dzisiaj porozmawiamy o... Nie wiem czym... O supermocach. Ponieważ to jest kreatywny temat. Mhm, sam go wymyśliłem. Więc tak, supermoce. Latanie. Wow, świetna supermoc, możesz latać, ale mogą cię zestrzelić. Więc trochę ciekawa ta supermoc. Hmm. Jakby wszystko super, ale wiesz jak latać? Bo ja nie wiem. Ty pewnie też nie, więc trochę bez sensu. Ja nie wiem, do kogo teraz mówię, sam do siebie. Widzicie? Ja umieram psychicznie. Ten typ na mnie leci? Chyba tak. Chyba na pewno tak. Dobra, jeszcze nie. Nieważne, lecimy na sa... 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 Sasza? Fajnie. Yo! A, na hita się, dobra. Mhm. Kolejny leży. Teraz kupimy więcej rzeczy. Chcę pogadać o temacie, a ja po prostu wszystkich zabijam i nie wiem, o czym mówić. Nie. Bigon? Bo ci nie uderzyłem? O nie, on mnie uderzył fireball. Dobra, nie trafił. Więc tak, latanie, wow, mogą cię zestrzelić. Dobra, kolejna moc. E, super siła. O, jesteś... Nie umiesz walczyć, ale jesteś super silny. Więc to dużo zmienia. Hmm. Strasznie dużo zmienia. Lecimy dalej. Gdzie ja jestem? Dobra, jestem tutaj. Czyli mogę lecieć teraz tam. Został tylko ten typ. Ja, ja o niczym dzisiaj nie będę mówił, ja po prostu nie. Siwy dym. Dobra. Więc tak, kolejna. Kolejne, ponieważ po prostu już wiemy, że super moc o nazwie super siła jest okropna. Umiesz podnosić trzy rzeczy, ale nie umiesz się bić i nie ma w sumie takiego wielkiego ryzyka i co? Możesz podnosić domy? A po co ci to? Nie wiem, jesteś świetny na budowę, wow. Co się to da w walce? Nie wiem, mogą ci zawsze zestrzelić. Teraz używają broni, broni nuklearnej i takich innych, więc Trochę bez sensu, będę szczery. I wygrałem. Wow. Easy. Okej, kolejna runda, mam nadzieję, że to będzie trochę wolniejsza. Kolejna supermoc to będzie niewidzialność, czyli moc, którą posiada każdy nastolatek według e, jeden na dziesięć nastolatków posiada moc niewidzialności. <laughs> Dobra, po prostu niewidzialność, jesteś niewidzialny, nikt cię nie widzi. Wow, wszystko super. Mogą cię słyszeć i mogą cię dotykać, jakby nigdy nic, jakbyś tam był fizycznie, wiesz. Ej, czemu oni, czemu oni już... Czemu, czemu on już zabił temu, zniszczył temu gościowi łóżko? Strasznie szybko mu poszło, wow. Chore. Lecę na typa, który się nazywa O G. O G. O nie. Co ci to dało? Pokona mnie. Czy ja to właśnie nagrałem? <laughs> Nagrałem to. Pięknie, dobra. Lecimy dalej. Dobra. Nagrałem, jak typ użył na mnie cheatów. Wow. Ja już nie chcę gadać o niczym innym. Cheaty to takie supermoce, powiedzmy, bądźmy szczerzy, możesz latać, możesz się wspinać po ścianach. Pamiętam, jak dzisiaj rano e, sobie grałem, ponieważ dzisiaj nie miałem szkoły. E, I właśnie rano grali ludzie. Takie, ej, ten gość się wspina po ścianach. Jakby nigdy nic, się wspina po prostu po ścianach. Jak? Nie wiem, ale się wspina. Proszę, nie spadnij teraz do Voida. Okej. Ten, to, ten gość chyba uciekł na środek. E, będziemy próbowali go dogonić, czy nie za bardzo? Nie chce mi się za bardzo. Hmm, ale gdzie mogę teraz lecieć? Po prostu spadnę do Voida. Ponieważ... Tak, ponieważ mogę. Ui. Ui. Nie, jakim cudem szary żyje? Nie, szary nie żyje, bo go przecież ten. Nie ma go. He's gone. Nie może mi już skrzywdzić. Dalej się pokazuje i na zawsze pozostanie w naszej pamięci. Ale okej. I zbrojka, i to, i to. Dwa razy. Mam strasznie dużo rzeczy, podoba mi się to. Możemy zabić wszystkich. I nikogo. Ponieważ Assassin's Creed. Co to było Assassin's Creed? To była taka gra chyba, nie pamiętam. Jakie są jeszcze supermoce? Ja serio się nie znam na supermocach. Wow. Hmm, nie wiem, ja zawsze oglądałem typa, który się nazywał Samson. A to nie tak, że ty byłeś na środku? Okej, zaraz cię pójdę zabić, daj mi chwilę. Czekaj, bo ja chcę... Ja chcę rzeczy. Thank you. I kolejne złote jabłko. I to, dwa T.
Okej. Już przy-, przyszłeś? Przyszłeś? Jesteś, jesteś gotowy? No i nie żyjesz. I nie żyjesz. No i co teraz? Wow, rozwaliłeś szarym beda. I w sumie to była, to była świetna taktyka z mojej strony. Pozwoliłem temu typowi rozwalić beda, ale ja go zabiłem. Przecież jestem mądry. Znaczy nie jestem mądry, ale to było, to było ciekawe z mojej strony. Więcej tego i tego. Dobra, tylko tyle możemy kupić. Ale mamy strasznie dużo rzeczy. Dzięki temu mogę zrobić T N T jumpa na diamenty. Co mi to da? Nie wiem. Ale mogę. Czemu nie mogę? osiem, dobra. I ui. I teraz ten zniszczy łóżko temu. I tylko Razer. Razer? Razer ma łóżko. Dobrze mówię Razer? Hmm. Właśnie. Jeśli, jeśli kiedyś to zobaczy jakiś admin, albo nie wiem jak to się nazywa, od tego launchera, Silent Client, naprawcie to, że jak kupicie Sharpness, to wtedy on się od razu wyświetla, a nie, że musisz znowu switch jakby to your, do swojego miecza. Hello. I nie żyjesz. Dziękuję. Nie. Czemu? Czemu zrobiłeś taki... Okej, nie dziwię się, że on umarł. On nie umiał grać w tą grę. Ale kto potrafi? Okej, już. Dziękuję. I teraz nie mogę kupić więcej ulepszeń. Ale nieistotne. Bo teraz mogę... Dobra, potrzebuję ośmiu diamentów, więc... Tak szybko. Dobra, ten most jest akurat fajny. Większość moich kolegów... Dobra, to jest bez sensu. Większość moich kolegów się wywala na takich mostach, ponieważ łatwo się na nich wywalić. Ale nie wydaje mi się tak. No, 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 odsuń się, mam, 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 mam tego. O, fajna animacja. Podoba mi się. Za każdym razem. Jest coraz lepsza. Nie wiem czemu, ale bardzo mi się podoba, więc tak zostanie. Więcej tych rzeczy. Cztery diamenty. A ja nie mam... Ja chyba mam prota dwa. Gość do mnie przyjdzie. Nie? To było bardzo powolne. Okej.
I jestem tutaj. Okej. Tak, chodź się bić, chodź się bić. Mhm. I dziękuję. Znowu pięć killi. Tak mało? Bra. To by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba i przeszłem właśnie przez tablicę. Fajna jest tablica. Wow. E, I widzimy się następnym razem. Bye!